Witam serdecznie. Szybka i krótka prezentacja artykułu sklepu sbmw.pl. Dzisiaj jest to lakier zaprawkowy Monacoblau. Lakier dostarczany jest w dwóch pojemniczkach. W jednym jest lakier właściwy, tutaj mamy to A35 Monacoblau o pojemności 12 ml oraz w drugim, w którym jest lakier bezbarwny. Oczywiście lakiery są dostępne w różnych kolorach. Tutaj mamy krótką instrukcję obsługi w kilku językach, jak tego używać i dokładnie co z tym robić na opakowaniu. Opakowany w zwykły kartonik. Tutaj mamy ważna sprawa, data ważności. Tutaj akurat mamy 2022 rok. Dziękuję bardzo za tą krótką prezentację i zapraszam.